No to wiesz, bezpieczeństwo najpierw.
Jesteśmy, widzimy tą kamerę, znaczy ten VMI, ale bardzo kiepska jakość, w zasadzie nie widzimy wskazań.
Można to pojaśnić trochę? Nie maja? 150.
Jest
160.
Ja to wsiadam sobie
Ja mam dosyć tego tygodnia.
Przyspieszacie?
Na razie.
Odsuńcie się od VMI.
Pan z latarką odsunąć się od VMI.
Tak?
Tak.
Halo, halo, proszę odsłonić VMI, a nie twarz tam pokazywać.
Teraz lepiej?
Pan z latarką na głowie, proszę się odsunąć.
Tomasz, jest tam talerz z tobą?
Tak.
Iwan, czy dałoby radę zmienić obraz kamery? W sensie, żeby była pokazana trasa, a nie to, co jest teraz?
Powiedz, że w zakładce, w trzech zakładkach są trzy obrazy z różnych kamer.
Tak, w trzech zakładkach są trzy obrazy.
Kochani, ile jedziemy?
190.
190.
To jest dobry widok, tylko teraz poprawić, ile jedziemy.
200.
Pan to musicie powiedzieć, ile jedziecie.
199. Prawo w
Wyżej trzeba
200. 201.
Tomek, a jest tam z tobą kamera?
Jest.
Tak?
To co?
Krzyżyk nasz. Jest tu jakiś mostek? Jest tutaj.
34.
Co jest? Do Anieli.
Coś nowego?
ROB 01, próba dla góry.
Zgłasza się ROB 01.
Specjalnie, czy nas zahamowało? No, pan wołał może górę wcześniej.
To jest nieprawidłowo.
Nie, powtarzałem treść rozkazu.
Właśnie, a u nas nic nie było słychać.
No dobrze, może tu akurat ten teren niezbyt tu sprzyjał, ale powtórzę w tej chwili treść rozkazu, jak mnie słychać.
Proszę bardzo.
Rozkaz pisemny S numer 108.
2011, widziałka czwarta. Jazda po torze zamkniętym numer 1.
Co?
Szlaku Góra Włodowska Zawiercie.
On już cię ogranicza?
Tak.
To jest.
Zbliżamy się do semafora.
Tak.
Jazda wahadłowa zgodnie z regulaminem.
Tak.
Jak wyjdziesz za to pomarańczowe, to walnie w nagłe.
Tak.
Dla jazd próbnych.
Zbliżamy się do semafora na stój.
Tak.
Prędkością maksymalną dozwoloną dla prób.
Tak.
Zjazd do stacji Zawiercie.
I mamy go przejechać i żeby nas system zatrzymał.
Tak, tak. I
Tak?
I góra godzina 1:40.
Wysadzamy pana Prędkość dojazdowa 40.
Będziemy przerzynać?
Tak.
Przyjął maszynist numer rozkazu 2.
Przejeżdżamy semafor na stój właśnie w tej chwili.
I powtórzę treść.
Znaczy za chwilę.
Rozkaz pisemny S numer 109 dla pociągu ROB 01 próba.
I zaraz nas wyhamuje.
Jazda po torze zamkniętym numer 1 szlaku Góra Włodowska Zawiercie. Jazda wahadłowa zgodnie z regulaminem dla jazd pociągów próbnych z V maksymalną dozwoloną dla pociągów dla prób.
Tomasz, to my wysiadamy.
Zjazd do stacji Zawiercie 1:40.
Dobra, dobra.
I te.
Mamy ich zabrać jeszcze.
Nie, no już ci sygnalizuję.
No dobra, to akurat ich weźmiemy, no i teraz musimy się pobawić tym.
No po prostu przekroczenie, ale...
Ty, a czekaj, jakby włączyć level 0 i tam by się jedynka włączyła na następnej balisie?
Nie, nie włączy się. Nie włączy się.
Poszło.
Wyjeżdżamy z Góry Włodowskiej PLK.
Psst, radio spadło.
Radio.
Co?
No niech leży.
Moje? Zawróciło się.
Nie wiem, czy to radio.
Tak, ten.
Moje, proszę
Tak. Tak. 209 415.
O, widzę jakiegoś sierżanta. Czy to W8?
Starcza do setki.
Tutaj mamy 80.
A.
Już to ograniczenie będzie?
Tak.
Tak.
Żeby przyhamować. Jesteśmy na pomarańczowym polu. Jakbyśmy byli na żółtym, to by wolniej tam pulsowało.
Prędkość 80 dojeżdżamy do ograniczenia.
I tu było, że... Ale nie tego.
Teraz jest jakaś potrzeba?
84 już.
Teraz dopiero, wiesz, jest ta tolerancja.
Nie, nie ma mostu, nie ma mostu.
A teraz jest jedno pytanie, czy jak przekroczę 80, czy mnie zwali do zera, czy...
To znaczy się na razie nie, zobaczymy, jak przejadą z
Raczej nie.
Jak
powrotem, to
Nie, nie powinno.
przekroczysz więcej niż określoną ilość.
Nie powinno.
Próbujemy, czy nie?
na razie nie.
Spróbuj, spróbuj, Zbyszek.
Próbujmy.
Nie powinno, nie powinniśmy się zatrzymać.
Zwali na czerwono, ale...
To znaczy nie, wydaje mi się... Aha, może wdrożyć dohamowanie.
A.
Dobrze, ale nie zatrzymamy się.
Ale nie, dobrze, ale nie zatrzyma się. Dohamuje tylko, dohamuje, o, i jedziemy dalej.
Nie zatrzyma się. O. No.
I jedziemy dalej, bo to jest hamowanie tylko
Pozwoli na popełnić.
Tylko tyle, że...
dohamowanie.
Ale nie popełni nas.
Tak, ale Zbyszek, to wynika z zaworów wagonowych, że nie popełni.
Bo on tam dał w nagłe i one już opadły na ten.
Poczekaj, już popełniam, już popełniam.
Tak. Ale to tylko z tego, że wagony.
Magnetyki padły po prostu.
Dobra, ale jedziemy dalej, okej.
System nas by nie zatrzymał.
Dobra, okej.
No.
A nie, no
Nie mam przeglądu tego ze sobą. Nie brałem.
A, to teraz żebyśmy pojechali w nocy jeszcze.
No. Ale wiesz, to trzeba
Możemy zrobić też.
Wjazd jest 100 i 100.
Tego, wiesz, to
Tylko że mamy tutaj jeszcze ograniczenie do 100 na godzinę, do którego teraz hamujemy.
Zejdzie na ten, to wiesz. A ja bym
No i ładnie. Tutaj widać sierżanta jest początek ograniczenia.
Panie Wojtku!
Kwadrat, który będzie rósł do wdrożenia hamowania.
Jeszcze raz?
Jeszcze raz?
Próbujemy przyspieszyć, żeby zobaczyć w lewym górnym rogu tą rosnącą kropkę informującą o tym, że będzie system przejmował. O, widzimy, widzimy, widzimy.
Już jest. W peronach się zatrzymujemy, nie?
Dziękuję bardzo.
Tak, dawaj, dawaj, dawaj. Podjadę chyba w tamtą stronę, bo to i tak jest...
Tak.
Którą mamy godzinę?
Drugą.
Druga 9, za godzinę byśmy stąd wyjeżdżali. No to powinniśmy spokojnie się wyrobić.
Tak, spokojnie.
Nie?
No.
Poczekaj, poczekaj.
To są dwie ostatnie, które są.
Wiesz, Zbyszek, ja jutro nie mam żadnych planów, więc...
Bo my nie
Zbyszek, ale ten wjazd w te perony, to tak powiem ci,
Nie możemy sami wykręcić, tak?
Co?
Jest kiepsko zrobiony ten wjazd w te perony.
Tak.
W sensie?
To nie dla nas, nie? Jacek.
Że już ci każe na początku peronu praktycznie 40.
Do 40 zwolnić.
Mimo że przejeżdżałem przez drugie rozjazdy.